Mam na imię Elżbieta. Mam siedemdziesiąt trzy lata. Rok temu moje życie wywróciło się do góry nogami. To nie stało się nagle z hukiem. Nie! Zdarzyło się w niedzielne popołudnie w jadalni, którą wybudował jeszcze mój ojciec. Moja własna córka Lucyna spojrzała na mnie z nad talerza z zimną pieczenią i powiedziała: Mamo, rodzice Sławka i jego siostra Karina wprowadzą się tutaj. Zdecydowane. Nie zapytała, co o tym myślisz. Nie powiedziała, czy moglibyśmy im pomóc. Powiedziała zdecydowane. Tutaj, w moim domu. W domu moich rodziców w Niepołomicach pod Krakowem. W domu, w którym dorastałam, w którym wychowałam Lucynę. W domu, w którym pięć lat temu zmarł mój mąż Jan. W tamtej chwili zrozumiałam, że nie jestem już u siebie. Stałam się przeszkodą, meblem, który przesuwa się z kąta w kąt, zanim zdecyduje się, gdzie go postawić. A najgorsze, że sama otworzyłam drzwi tej inwazji. Przed tamtą niedzielą moje życie było uporządkowane. Mówi się uporządkowane jak o zegarze. Dokładnie tak było. Jak stary zegar szafkowy, który dobrze wybija godziny, ale codziennie trzeba go nakręcać. Byłam wdową. Moja emerytura sekretarki po trzydziestu pięciu latach w kancelarii mecenasa Dąbrowskiego, tutejszego notariusza, nie była wysoka, ale wystarczała. Dom był dawno spłacony. Wstawałam o siódmej. Schodziłam do mojej kuchni, w której wciąż panował chłód. Posadzka w czarno-białą szachownicę przypominała mi matkę. Parzyłam kawę po polsku, brałam sucharka z odrobiną domowego dżemu morelowego, otwierałam okiennicę na ogród. Był moją dumą, zwłaszcza pnące róże, które wspinały się po kamiennej fasadzie. Około dziewiątej brałam torbę na zakupy i schodziłam do miasteczka. Dzień dobry w piekarni, słówko z panią aptekarką o pogodzie albo moich drobnych bólach. Mieszkałam sama, ale nie byłam samotna. Miałam swoje zwyczaje. We wtorki był targ. We czwartek spotykałam się z moją przyjaciółką Krysią na partyjkę remika w kawiarni Słowiańska. Opiekowałam się moim kotem Puszkiem. Oglądałam panoramę. Proste życie. Życie kobiety w moim wieku w Małopolsce, gdzie zimy bywają szare, a lata czasem ciężkie. Moja córka Lucyna mieszkała w Krakowie. Wyszła za Sławka. Mężczyznę, którego nigdy tak naprawdę nie czułam. Był handlowcem wiecznie w trasie, wiecznie na telefonie mówił tylko o pieniądzach, o okazjach do zrobienia. Nie mieli dzieci. Lucyna zawsze mówiła, że to nie ten moment. Rok temu nieszczęśliwie upadłam. W deszczowy sobotni poranek, gdy szłam po Dziennik Polski do skrzynki na listy. Weranda była śliska. Złamanie nadgarstka. Nic strasznego, ale przestraszyłam się. Leżałam na ziemi trzy godziny, zanim pani Maria, moja sąsiadka, zaniepokoiła się, że nie widzi moich otwartych okiennic. Ten wypadek wszystko zmienił. Lucyna przyjechała z Krakowa spanikowana. Mamo, nie możesz dłużej mieszkać sama. To szaleństwo. Umrzesz tu i nikt nie będzie wiedział. Jej troska mnie wzruszyła, ale też zabolała. Szaleństwo. Naprawdę. Z powodu złamanego nadgarstka, ale strach już we mnie zamieszkał. Strach przed kolejnym upadkiem. Dwa tygodnie później Lucyna i Sławek wrócili. Mieli propozycję. Mamo, zaczęła Lucyna, biorąc mnie za ręce.
Zastanawialiśmy się. Życie w Krakowie nas stresuje. Sławek chce otworzyć własną firmę, a ty potrzebujesz pomocy. Sławek podchwycił. Dom jest ogromny dla ciebie samej, Elżbieto. Moglibyśmy zamieszkać na piętrze. Wyremontowalibyśmy strych na nasze biuro. Bylibyśmy na miejscu. Robilibyśmy zakupy, pomagalibyśmy ci w ogrodzie. Nie byłabyś już sama. Samotność. To było magiczne słowo. Albo słowo trucizna. Byłam sama, to prawda. Cisza wielkiego domu bywała ogłuszająca. Myśl, że usłyszę kroki na piętrze. Myśl o wspólnych kolacjach. Powiedziałam tak. Powiedziałam tak, bo bałam się znowu upaść. Powiedziałam tak, bo była moją jedyną córką. Powiedziałam tak, bo myślałam, że robi to z miłości. Wprowadzili się miesiąc później. Na początku było prawie radośnie. Opróżnili strych pełen starych mebli po Janie. Odmalowali. Sławek był często w trasie, ale Lucyna była na miejscu. Piłyśmy razem kawę. Zaczęła reorganizować dom. Mamo, ten kredens. Jest piękny, ale zajmuje cały salon. Wyniesiemy go na strych. Mamo, twoja stara kuchnia gazowa strasznie dużo pali. Sławek znalazł płytę indukcyjną w promocji. Krok po kroku moje rzeczy znikały. Moje zwyczaje były burzone. Jadali o niemożliwych porach. Wieczorami dudniła muzyka Sławka. Znalazłam się zamknięta na parterze w mojej sypialni i małym saloniku, gdzie postawiłam stary telewizor Janka. Potem zaczęłam słyszeć strzępy rozmów telefonicznych. Sławek głośno rozmawiający w ogrodzie. Słowa takie jak długi zajęcie, rodzice. Nie śmiałam pytać. Lucyna stała się drażliwa. Mamo, nie musisz podsłuchiwać pod drzwiami. Nie podsłuchiwałam, kochanie. Chciałam tylko zapytać o pranie. Zajmiemy się tym, mamo. Odpocznij. Ciągle kazano mi odpoczywać. Jakbym już była na wpół martwa. Sytuacja zaogniła się w tamto niedzielne popołudnie. Atmosfera była napięta. Sławek nie odezwał się słowem wpatrzony w telefon. Lucyna nerwowo nakładała pieczeń, którą przygotowałam. Czy jest jakiś problem, dzieci? Zaryzykowałam. Lucyna postawiła półmisek tak mocno, że sos prysnął. Tak, mamo, jest problem. Rodzice Sławka mają problem. Wyjaśniła mi. Ryszard i Monika, jej teściowie, mieszkali gdzieś na południu. Najwyraźniej źle zainwestowali. Bank zajął im mieszkanie. Nie mieli nic, a jej szwagierka Karina, która po trzydziestce wciąż z nimi mieszkała, została razem z nimi na bruku. Ścisnęło mnie serce. To była straszna sytuacja. Mój Boże, powiedziałam. Ale co oni zrobią? Sławek podniósł wzrok z nad telefonu. Jego spojrzenie było zimne. Przyjadą tutaj. Myślałam, że się przesłyszałam. Tutaj, do Niepołomic. Ale na jak długo? W centrum jest hotel. Nie hotel, mamo. Tutaj. Do domu, powiedziała Lucyna. Poczułam, że grunt usuwa mi się spod nóg. Ale, Lucynko, tu nie ma miejsca. Wy macie piętro. Ja jestem na parterze. Jest duży pokój gościnny, powiedziała. I stary gabinet taty. Karina weźmie rozkładaną kanapę w biurze Sławka. Wstałam. Drżała mi ręka ze szklanką wody. Lucyna, nie możesz decydować o tym beze mnie. To mój dom, dawny gabinet twojego ojca. To To jego pamiątka. I wtedy wypowiedziała to zdanie. Mamo, rodzice Sławka i jego siostra Karina wprowadzą się tutaj. Zdecydowane. Przyjeżdżają w przyszły wtorek. Albo to, albo moje małżeństwo się rozpadnie. Rozumiesz? Nie zrozumiałam nic. Zobaczyłam tylko, że moja córka wolała ratować swoje małżeństwo, niż chronić matkę. Kolejny wtorek był najgorszym dniem w moim życiu od pogrzebu Janka. Wynajęty samochód dostawczy zaparkował przed bramą. Wysiadły z niego trzy osoby. Ryszard, szary człowiek, który nie śmiał spojrzeć mi w oczy. Monika, jego żona, drobna, nerwowa, z twardymi oczami, które natychmiast oceniły dom. I Karina, ich córka, w dresie ze słuchawkami na szyi, żująca gumę. Lucyna i Sławek powitali ich z otwartymi ramionami. Wchodźcie, wchodźcie, czujcie się jak u siebie. Stałam w sieni w podomce, niezdolna się poruszyć. Monika ledwo się ze mną przywitała. A to Elżbieta. Dzień dobry, dużo miejsca. Trochę staroświecko nie, trzeba będzie odświeżyć. Zaczęli wnosić swoje rzeczy. Walizki, kartony plastikowe, torby. Sławek otworzył drzwi do gabinetu Janka. To było moje sanktuarium. Jego książki, jego skórzany fotel, jego biurko, na którym zawsze zostawiałam świeżą różę. No Karina, urządzimy cię tutaj, powiedział Sławek. Nie! Krzyknęłam. To nie był głośny krzyk. Zduszony krzyk. Nie, nie tutaj. To gabinet Janka. Lucyna odwróciła się wściekła. Mamo, przestań robić sceny. Przynosisz nam wstyd. Janek nie żyje. Trzeba iść dalej. Karina potrzebuje pokoju. Karina się roześmiała. Spokojnie, nie ruszę tych starych, zakurzonych książek. Wypchnęli fotel Janka na korytarz. Zaczęli rozkładać polowe łóżko. Konfrontacja trwała tygodniami, ale nie była to głośna konfrontacja. To była cicha wojna na wyczerpanie. Nie byłam już u siebie. Byłam lokatorką parteru. Ich było teraz sześcioro w domu. Ja byłam jedna. Dolna łazienka moja była ciągle zajęta przez Karinę. Spędzała tam godziny, zostawiając swoje rzeczy, zużywając moją wodę toaletową. Kuchnia była ich terytorium. Monika przejęła dowodzenie. Gotowała tłuste potrawy, frytki, kiełbasy, których zapach przesiąkał moje zasłony. Krytykowała moją zastawę. Nie macie nawet porządnych kufli do piwa, Elżbieto. Wieczorami przejmowali salon. Telewizor ryczał programami reality show, których nie znosiłam. Nie słyszałam już wieczorami mojej ulubionej dwójki. Ryszard palił w ogrodzie, rzucając pety w moje róże. Próbowałam rozmawiać z Lucyną. Złapałam ją pewnego ranka w kuchni. Lucyna, błagam cię. Nie daję już rady. Ja nie mam już miejsca. Nie mam życia. Wytarła ręce w ścierkę. Jej twarz była twarda, nie znałam tej twarzy. A co ja mam zrobić, mamo? Wyrzucić ich. To rodzina mojego męża. Powinnaś się cieszyć, nie jesteś już sama. Wolę być sama niż być tak traktowana. Jak powietrze. Jesteś egoistką, wysyczała. Zawsze byłaś egoistką. Masz ten wielki dom i nie chcesz się nim z nikim dzielić. Sławek robi wszystko dla ciebie. Płacimy rachunki, robimy remonty. Wtedy zrozumiałam. Remonty. Tydzień później Sławek i Lucyna wezwali mnie do salonu. Monika i Ryszard też tam byli. Sąd. Elżbieto, Zaczął Sławek fałszywie miodowym tonem. Mamy problem. Dom jest stary. Izolacja jest słaba, piec zaraz padnie. Mamy wyceny. Trzeba co najmniej stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Zmroziło mnie. Ale ja nie mam takich pieniędzy, Sławku. My też nie, powiedział. Ale bank zgodzi się dać nam kredyt. Pod jednym warunkiem. Spojrzał na Lucynę. Lucyna przejęła pałeczkę. Dom musi być zabezpieczeniem. A ponieważ jest na ciebie, byłoby prościej, mamo, gdybyś zrobiła nam darowiznę. Albo sprzedaż. Cóż mecenas Dąbrowski ci wyjaśni? Mój notariusz, powiedziałam. Mecenas Dąbrowski nie żyje. Nie jego syn. To on prowadzi nasze sprawy. Mamy wizytę w przyszły czwartek, żeby podpisać papiery, żeby dom był nasz, to znaczy nasz mój i Sławka. To normalne, prawda. Przecież o wszystko dbamy. Zamierzali zabrać mi dom. Najpierw mnie najechali, potem upokorzyli, a teraz chcieli mnie obedrzeć ze wszystkiego. A nóż trzymała moja własna córka. Kiwnęłam głową. Tak, tak oczywiście. Notariusz. W czwartek. Poczułam dziwny spokój. Spokój rezygnacji, a może gniewu. Następne dni spędziłam w swoim pokoju. Udawałam chorą, zmęczoną. Nie martwcie się o mnie, mówiłam. W poniedziałek rano, gdy wszyscy jeszcze kręcili się w piżamach, a Karina spała, ubrałam się. Włożyłam szary płaszcz apaszkę i wyszłam. Poszłam pieszo do centrum, ale nie poszłam do piekarni. Poszłam do kancelarii. Mecenas Dąbrowski, syn mojego dawnego szefa. Sekretarka mnie poznała. Pani Elżbieto, co za niespodzianka. Proszę, proszę, mecenas zaraz panią przyjmie. Młody notariusz uścisnął mi dłoń. Pani Elżbieto, sekretarka mówiła, że jest pani umówiona na czwartek. Z córką. Muszę z panem porozmawiać wcześniej, mecenasie. Pilnie i w pełnej dyskrecji. Usiadłam i opowiedziałam wszystko. Inwazję, upokorzenie, gabinet mojego męża, piec, kredyt. Słuchał z poważną twarzą. Kiedy skończyłam, splótł dłonie. Pani Elżbieto, pamiętam panią z dzieciństwa, pracowała pani tutaj. Powiem pani jasno. Otworzył folder na komputerze. Dom jest w całości pani własnością. To był majątek odrębny pani rodziców. Pani mąż nie miał w nim udziału. Pani córka Lucyna nie ma. Proszę wybaczyć. Absolutnie nic do czasu otwarcia spadku po pani. To, o co panią proszą, to wywłaszczenie pani. Wiem, szepnęłam. Ta wizyta w czwartek, kontynuował. To umowa darowizny albo sprzedaż na ich rzecz. Jeśli pani podpisze, nie jest pani już u siebie. Legalnie. Co mogę zrobić? Zapytałam. Po pierwsze, nie przychodzić w czwartek. Proszę powiedzieć, że jest pani chora. Po drugie, Ma pani dwie opcje. Eksmisja. Policja, sąd. To będzie długie i bolesne. To moja córka, powiedziałam ze łzami w oczach. Rozumiem. Więc jest druga opcja. Prawo jest po pani stronie, Elżbieto. Jest pani u siebie. Może pani sprzedać. Sprzedać. Sprzedać dom. Komu pani zechce. I wyjechać. Wyjechać z pieniędzmi i zacząć życie od nowa. Gdzie indziej. W spokoju. Wyjechać. Ta myśl była przerażająca. Opuścić dom rodziców. Ale wyjechać. Być wolną. Nie mam dokąd pójść. Moja kancelaria ma dział nieruchomości. Możemy zająć się sprzedażą bardzo dyskretnie. I możemy znaleźć pani małe mieszkanie w Krakowie. M dwa łatwe w utrzymaniu. Wróciło do mnie moje dawne życie sekretarki. Byłam kiedyś skuteczna. Mecenasie, powiedziałam, prostując się. Proszę wystawić dom na sprzedaż. Ale natychmiast. I w tajemnicy. Nie chcę, żeby wiedzieli, zanim będzie po wszystkim. Będzie trudno z nimi w środku? Wszyscy wyjeżdżają w przyszłą sobotę. To urodziny matki Sławka, jadą na południe. Na weekend. Oprócz mnie. Ja jestem zbyt zmęczona na podróż. Mecenas Dąbrowski się uśmiechnął. Prawdziwie. Idealnie. Mam parę Holendrów, którzy szukają dokładnie takiej nieruchomości w Małopolsce. Mogę zorganizować wizytę w sobotę po południu. Zemsta nie była daniem serwowanym na zimno. Była aktem notarialnym. W czwartek zagrałam komedię. Zostałam w łóżku. Źle się czuję, Lucynko. Przełóż notariusza. Nie mogę podpisać w takim stanie. Lucyna była wściekła, ale nie mogła nic powiedzieć przy teściach. No dobrze, ale w przyszłym tygodniu bez dyskusji, w sobotę rano wyjechali. Dom wypełniła cisza. Cudowna cisza. O czternastej trzydzieści przyjechał mecenas Dąbrowski z parą Holendrów. Zachwycili się. Stare mury, ogród. Ten polski urok. Nie zadawali pytań o polowe łóżko w gabinecie. Mecenas musiał im powiedzieć, że to pokój przejezdnego przyjaciela. Złożyli ofertę. Bardzo przyzwoitą ofertę. W następnym tygodniu poszłam do banku. Opróżniłam książeczkę oszczędnościową i polisę na życie, którą Jan przezornie zapisał tylko na mnie. Przeniosłam pieniądze do innego banku w Krakowie. Podpisałam umowę przedwstępną u mecenasa Dąbrowskiego. Znalazłam małe mieszkanie do wynajęcia niedaleko Wisły w Krakowie. Blisko mojej przyjaciółki Krysi. Zaczęłam się pakować. W tajemnicy. Chowałam kartony u sąsiadki pani Marii, która wszystko rozumiała, choć nic nie powiedziałam. To dla Caritasu, mówiłam Lucynie. Najtrudniejsze było sortowanie rzeczy Janka. Zatrzymałam jego fotel. Resztę oddałam. I zabrałam puszka mojego kota. Minęły ustawowe trzy miesiące. To był czyściec. Mieszkałam z wrogiem. Uśmiechałam się. Kiwałam głową. Stałam się przezroczysta. Już mnie nawet nie widzieli. Mówili o swoich remontach, o swojej kuchni przy mnie, jakbym nie istniała. Nadszedł dzień podpisania ostatecznej umowy. Szary deszczowy wtorek w listopadzie. Jadę do lekarza do Krakowa, skłamałam.
Z nadgarstkiem. Pojechałam autobusem. Podpisałam akt sprzedaży. Pieniądze przelano na moje nowe konto. Dom nie był już mój. Miałam w kieszeni nowy pęk kluczy. Lekkie klucze. Do mojego mieszkania. Nie wróciłam do Niepołomic. Wzięłam taksówkę do mojego nowego M dwa. Moja przyjaciółka Krysia i pani Maria wszystko przygotowały. Fotel Janka stał przy oknie z widokiem na rzekę. W tym czasie o siedemnastej zero zero w Niepołomicach mecenas Dąbrowski w towarzystwie komornika sądowego zadzwonił do drzwi domu, który kiedyś był mój. Lucyna otworzyła. Mecenas Dąbrowski. Mamy nie ma. Dzień dobry, proszę pani. Nie przychodzę do pani matki. Przychodzę zawiadomić, że ten dom został sprzedany. Podpisanie aktu miało miejsce dziś rano. Nowi właściciele proszą o opuszczenie lokalu w ciągu piętnastu dni. Reszty dowiedziałam się od Krysi, która usłyszała od pani Marii. To była podobno scena histerii. Lucyna krzycząca, sprzedany. Ale to niemożliwe. To mój spadek. Komornik bardzo spokojnie. Proszę pani, pani matka żyje i jest w pełni władz umysłowych. Nie ma mowy o żadnym spadku. Akt jest prawomocny. Jeśli nie opuszczą państwo domu w wyznaczonym terminie, nowi właściciele rozpoczną postępowanie eksmisyjne i zażądają od państwa odszkodowania za bezumowne korzystanie z lokalu za każdy dzień pobytu. Sławek próbował do mnie dzwonić. Dwadzieścia razy. Trzydzieści. Ale zmieniłam numer. Musieli się wynieść. Samochód dostawczy wrócił. Teściowie trafili do jakiegoś hotelu robotniczego. Karina wróciła do Krakowa. Lucyna i Sławek musieli wynająć małe M dwa na obrzeżach miasta. Lucyna przyszła do Krysi. Płakała, krzyczała. Chciała się ze mną zobaczyć. Powiedz jej, że zniszczyła rodzinę. Powiedz jej, że ukradła mi mój spadek. Krysia odpowiedziała jej spokojnie. Lucynko, ty nie masz spadku. Ty masz matkę, a potraktowałaś ją jak śmiecia. Nie chcę cię więcej widzieć. Dziś siedzę w swoim fotelu. Puszek śpi mi na kolanach. Patrzę, jak płynie Wisła. Jest cicho. Moje mieszkanie jest małe, ale jest moje. Nie mam już róż, ale mam balkon z pelargoniami. Straciłam córkę. Wiem o tym. To nie jest żadne zwycięstwo. To rana, która nigdy się nie zagoi. Miłość matki to dziwna rzecz. Przetrwa nawet najgorszą zdradę. Ale ocaliłam swoją godność. Ocaliłam swój spokój. Lucyna i Sławek widzieli dom. Wielki, pusty dom, który łatwo można było przejąć. Nie zauważyli, że ja wciąż byłam w środku. Mówi się, że krew jest gęstsza niż woda. Może to i prawda, ale czasami akt notarialny jest trwalszy niż więzy krwi. Nie można nikogo zmusić do miłości, ale można i trzeba chronić swój dom. A kiedy dom przestaje być schronieniem, jedyna godność, jaka pozostaje, to umieć zamknąć za sobą drzwi.